Znaczy po derbowym meczu z Wisłą na pewno zostawiliśmy dużo zdrowia, było trochę takich mikrorazów, ale na chwilę obecną wygląda to tak, że poza Miro Čovilo, który będzie pauzował za kartki, i Bubakarem Dialibą, który jeszcze jest w fazie rehabilitacji, pozostali są do gry.
Dziękuję bardzo i proszę o pytania.
Panie trenerze, czy po takich zwycięskich derbach, wiadomo, że taki wynik buduje drużynę, pan musi tonować te nastroje? Czy panu ta drużyna odleciała, czy nie?
Nie, no nie przesadzajmy, że drużyna odleciała, bo to, że wygraliśmy na Wiśle, to jest naprawdę duży, duży splendor, myślę, wielka radość dla każdego związanego z pasami, natomiast my akurat nie odlecieliśmy, wygraliśmy, zdobyliśmy 3 punkty, przed nami kolejny ciężki mecz, w sobotę mecz w Gliwicach, więc twardo stąpamy po ziemi i chcemy tych punktów narobić jak najwięcej jeszcze w tym roku kalendarzowym.
A czy zgodzi się pan z taką tezą, że ten mecz jutrzejszy może być trudniejszy od derbów, od takiego spotkania z Piastem?
Wie pan co, ja się zgodzę z taką tezą, że każdy kolejny mecz jest najtrudniejszym, natomiast to będzie zupełnie inny mecz, mecz, którego przebieg może wyglądać zupełnie inaczej. Przecież zdajemy sobie z tego sprawę, że Robert będzie chciał się jak najlepiej pokazać w klubie, w którym kiedyś pracował. Zespół, który pod jego kierunkiem ostatnio naprawdę nieźle gra i sprawia kłopoty tym najlepszym. Zdajemy sobie z tego sprawę, że czeka nas trudny mecz, ale my jesteśmy rozpędzeni, my jesteśmy na fali. Chcemy w kolejnym meczu u siebie potwierdzić, że gramy coraz lepiej i tak do tego meczu podchodzimy. Liczymy się z tym, że no może ten mecz wyglądać zupełnie inaczej, jeśli chodzi o sposób prowadzenia gry niż na Wiśle, ale jesteśmy na to przygotowani.
Panie trenerze, chciałem też zapytać, bo te najbliższe mecze właśnie z Podbeskidziem, z Piastem, to do końca roku mogą już, bo się zaczyna robić już taki podział w tabeli na tą trójkę pierwszą i wy, wygrywając te mecze, możecie się już, nie mówię o ósemce, ale prawie na podium tak mocno usadowić. Czy drużyna jest dojrzała do tego, jak pan myśli, żeby już myśleć o takich kategoriach, że my walczymy o podium, a nie o ósemkę?
Wie pan, nasz zasadniczy cel, jeśli chodzi oczywiście o plany, które stawialiśmy sobie w lipcu, czy tam na początku lipca, to było to, że chcemy spokojnie zadomowić się w pierwszej ósemce, a później będziemy myśleć o tym, co dalej. Natomiast myślę, że te 17 czy 18 kolejek pokazały, że drużyna już dojrzała do tego, żeby grać o coś więcej niż tylko spokojne utrzymanie w tabeli. My jesteśmy w czubie tabeli praktycznie od początku rozgrywek, więc z każdym kolejnym meczem mam nadzieję, że będziemy to potwierdzać. Mamy taki plan, chcemy w tych meczach ostatnich zdobyć jak najwięcej punktów, natomiast nie myślimy to w ten sposób, czy to będzie starczyło do podium, czy do ósemki. Trzeba zrobić jak najwięcej punktów, żeby najpierw spokojnie w tej ósemce być, a później się będziemy zastanawiać, co dalej, bo faza finałowa jest koniec kwietnia i początek maja, do tego czasu składy personalne tych drużyn mogą się zupełnie różnić, więc co wybiegać w przyszłość za pół roku? Na razie najważniejsze jest to, co przed nami. Najważniejszy mecz z Podbeskidziem. Nie myślimy nawet w tym momencie o meczu z Piastem.
Jest pan już po jakiejś takiej przynajmniej wstępnej analizie ostatniego meczu Podbeskidzia, który no, zagrał taki mecz z Legią na wysokim poziomie.
Znaczy, my się Podbeskidziu już przyglądamy od dłuższego czasu, bo każdego przeciwnika oglądamy, rozkładamy na czynniki pierwsze nie tylko pod kątem ostatniego meczu, ale generalnie paru meczów, tak bardziej w ciągu miesiąca się przyglądamy zespołowi, jego powiedzmy sinusoidzie, jego występu, więc Podbeskidzie naprawdę gra solidną piłkę, to jest trochę inny zespół niż w zeszłym roku. Są naprawdę bardzo groźni, dobrze grają z kontry, są groźni przy stałych fragmentach gry, jak to zawsze Podbeskidzie. No do tego na pewno dojdzie tutaj jeszcze element, duży element, jeśli chodzi o cechy wolicjonalne, bo przyjadą no bardzo zmotywowani, więc liczymy się z tym, ale my też jesteśmy na to przygotowani.
Właśnie mówi pan, że jesteście przygotowani troszkę, zachowując pewne proporcje, może to być tak jak z Zagłębiem Sosnowiec, który też was jak gdyby skontrował dwa czy trzy, dwa razy skutecznie.
Nie, to akurat nie ma żadnego porównania do akurat tego meczu.
Nie uważam.
To był zupełnie inny mecz.
Mi chodzi o sposób gry.
No sposób gry nie wiem, czy będzie taki, trudno mi powiedzieć, natomiast my ostatnio większość spotkań, które gramy, to zespoły ustawiają się na kontrę i daliśmy sobie radę i z Lechią Gdańsk. Mecz z Sosnowcem uważam, to był jednorazowy wypadek przy pracy i to chyba potwierdzamy, więc chcemy to potwierdzić w kolejnym meczu. No, zdaję sobie z tego sprawę, że Podbeskidzie dobrze gra z kontry, tak się ustawi, ale myślę, że mamy też atuty, żeby przełamać taki zespół.